Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem jest dzisiaj Radosław Kwiatkowski. Oczywiście w pierwszej kolejności absolwent naszego Liceum Ogólnokształcącego, a obecnie dziennikarz. Śmiało można powiedzieć dziennikarz o specjalizacji sportowej, ale do tego za chwileczkę dojdziemy. Witaj, Radek, bardzo miło Cię widzieć.
Witaj, Darku. Bardzo się cieszę przede wszystkim za zaproszenie, bo widziałem, że tutaj byli profesorowie, byli, byli nauczyciele, politycy, dlatego cieszę się, że też e, mogę znaleźć się w takim gronie.
Radek, zacznijmy tak. Przedstawiłem Cię jako dziennikarza z krwi i kości, bo jesteś absolwentem Wydziału Dziennikarstwa Uniwersytetu Wrocławskiego, ale Twoja przygoda z dziennikarstwem zaczęła się tu, w liceum, prawda?
Dokładnie tak. E, w tym roku ja będę miał trzydzieści sześć lat i to będzie dwadzieścia lat praktycznie mojej pracy dziennikarskiej w mediach tutaj lokalnych. Wszystko zaczęło się tutaj w liceum. To było tak, że pani Beata Kudła i pan Bartosz Kudła e, robili materiał z półmetku lub, z, lub studniówki i poprosili mnie między innymi, żebym brał udział właśnie w takich rozmowach z naszymi uczniami.
Mhm.
Zgodziłem się. Myślę, że wyszło fajnie, było dużo zabawy, też dużo na początku oczywiście stresu, ale dawało to fajną frajdę. Podobało się także uczniom, bo pamiętam, że ten materiał też cieszył się dużą popularnością. I płynnie już później przeszedłem do telewizji Strzelin, gdzie też współ-, współpracowaliśmy, mieliśmy okazję, tak.
O, pamiętam te czasy, tak, tak. Mhm.
To było dwadzieścia lat temu. Strzelin miał swoją telewizję, która działała kablowo. Cieszyła się naprawdę dużą popularnością. Materiały jak na tamten czas myślę, że były naprawdę bardzo dobrej jakości.
Mhm.
Wystarczy powiedzieć, że na przykład komentowałem mecze naszych juniorów ze Śląskiem Wrocław na trzy kamery z podnośnikiem, więc na dwadzieścia lat temu to było naprawdę coś wielkiego. Teraz mamy inne czasy. Każdy ma w telefonie kamerę, mamy YouTube, można szeroko trafić, a na tamte czasy naprawdę materiały były cie-, ciekawe i cały czas jeszcze na YouTubie gdzieś można stare, archiwalne materiały znaleźć, także było naprawdę wiele, bo my nie ograniczaliśmy się tylko też do powiatu strzelińskiego, jeździliśmy na wydarzenie, na wydarzenia takie, które się działy we Wrocławiu.
Zobaczyć.
Ja akurat specjalizowałem się sportem, więc jeździliśmy na mecze Śląska-Wrocław, gdzie wtedy nawet podczas meczów Śląska-Wrocław, gdzie to jest duże miasto, to była kamera powiedzmy telewizji polskiej i drugą kamerą byliśmy tylko my, telewizja Strzelin, więc nawet przez innych dziennikarzy byliśmy bardzo fajnie e, odbierani.
Mhm. I telewizji Strzelin.
Później już automatycznie z telewizji Strzelin przeszedłem do Ekspresu Strzelińskiego, później Gazeta Strzelińska, a teraz już połowę tego mojego dziennikarskiego fachu e, w Słowie Regionu Strzelińskiego. No i co ciekawe, cały czas jestem przy sporcie.
Ja byłem tenisistą stołowym od dziecka praktycznie do końca gimnazjum grałem w tenisa stołowego.
Mhm.
Później już hobbystycznie razem z kolegami graliśmy w piłkę nożną w nieistniejącym już klubie Granit Górka Sobocka. I chciałem pozostać przy sporcie. Miałem dużo kolegów, ciężko też było łączyć nauka, sport. Ja też nie byłem jakimś wybitnym sportowcem, bardziej się czułem w roli tego komentatora i cieszę się, że mogłem pozostać przy sporcie. Jak ja zaczynałem, miałem, tak jak mówię, szesnaście lat w trzeciej klasie liceum, czyli w klasie już maturalnej. Ja już pisałem wtedy do gazety, to już były artykuły, także można powiedzieć, że już taka praca powiedzmy na pół etatu co najmniej.
No tak, pamiętam, tak, tak.
I co ciekawe, jak ja zaczynałem swoją pracę dziennikarską, moi koledzy zaczynali wchodzić na te sportowe wyżyny. Damian Szydziak, który też jest absolwentem tego liceum, później występował w Ekstraklasie. Teraz ci zawodnicy już przeszedłem z nimi całą ich drogę piłkarską, przechodzą na emeryturę piłkarską lub zostają trenerami.
Mhm.
No ja już teraz tylko czekam, aż będę opisywał sukcesy ich dzieci. To już znaczy, że będę już bardzo doświadczonym dziennikarzem.
A. Radek, fajnie nam tu przedstawiłeś swoją y, karierę zawodową, ale podsumowując to co, śmiało można powiedzieć, że tego bakcyla dziennikarskiego tu złapałeś.
Dokładnie, nie, sto procent.
Ten pierwszy moment, ten, te, to, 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 to zaproszenie do tego, żebyś nagrał materiał, a ty sobie gdzieś tam w głowie powiedziałeś, dobra, to jest to, co ja chcę robić, lubię robić, pasuje do tego.
Tak, spodobało mi się to.
Mhm.
Nie, nie miałem wcześniej do czynienia ani z kamerą, ani z mikrofonem.
Mhm. Mhm.
Tutaj ten, też pani Beata i pan Bartosz jakieś pierwsze rady, pierwsze ustawienia e, z mikrofonem, z kamerą, więc tutaj pierwsze takie złapałem.
Mhm.
Spodobało mi się to. Za moment się pojawiła ta telewizja, no i tak to wszystko ruszyło.
Hmm. I tak to poszło. Radek, to powspominajmy teraz liceum. Ty jesteś rocznik dwa tysiące ósmy, jeżeli chodzi...
dwa tysiące ósmy, tak, pisałem maturę.
Mhm. Kto był twoim wychowawcą?
Pani Beata Kudła. Pani Beata Kudła była moją wychowawczynią. Mieliśmy klasę językową, więc tutaj było dwie trzecie dziewczyn w naszej klasie, więc mieliśmy taką, myślę, że spokojną, dobrą, fajną klasę.
Ty byłeś... Aha, mhm. Mhm.
Byliśmy, było wesoło, była zabawa, ale to wszystko było ze smakiem. Był czas na naukę, był czas na zabawę, na wycieczki.
Mhm.
Wspominaliśmy z panią Beatą, spotkaliśmy się tutaj na korytarzu, że właśnie byliśmy chętni do jakichś warsztatów. Ja bardzo dużo też działałem w samorządzie szkolnym, także przez całą swoją tutaj przygodę i działałem w samorządzie klasowym, i w samorządzie szkolnym.
A właśnie. Mhm. O.
Lubiłem występować, prowadzić różnego rodzaju apele, brać udział w jakichś wydarzeniach zewnętrznych. No i też mi to zostało do dziś, bo tu tak samo jak wspominaliśmy, że dziennikarstwo zaczęło się tutaj, tak samo myślę, że te wystąpienia publiczne również zaczęły się w liceum.
Mhm. Taka konferencjerka, prawda?
Teraz dokładnie.
Której też jesteś bardzo dobry. Tak.
Dokładnie. Właśnie już będąc w trzeciej klasie liceum, to oprócz pisania byłem też speakerem na meczach Strzelinianki.
Mhm.
Zaczynałem już prowadzić różne wydarzenia sportowe.
Mhm.
Teraz Bardzo dużo tych wydarzeń pojawiło się w naszym regionie i cieszę się, że cały czas jestem zapraszany do tego, żeby prowadzić te różne imprezy, czy to Strzelińska Dziesiątka, Strzeliński Maraton Rowerowy, czy ostatnio nawet ciekawy bieg na Strzelińską Wieżę Ratuszową.
Mhm. No tak.
Tych wydarzeń sportowych na przestrzeni lat wszystko się tak zmieniło, rozpędziło.
Mhm.
Jest bardzo dobra organizacja przede wszystkim, promocja tych wydarzeń i cieszę się, że mogę być częścią tego wszystkiego.
Mhm. Mhm. Czyli drugi aspekt też się tutaj rozpoczął, czyli Twoja droga, jeżeli chodzi o właśnie to bycie speakerem, konferencjerem, to też zaczynałeś tu, od apeli szkolnych, czyli też takiego bakcyla tu złapałeś.
Dokładnie.
No to super.
Tak, wszystkie apele. Nie mogło być apelu beze mnie. Starałem się być wszędzie, gdzie można.
O! Mhm.
Lubiłem te przygotowania, organizacje, wystąpienia. Zawsze czas wesoło mijał. Różne klasy przygotowywały różne apele, więc była okazja spotkać się z różnymi kolegami podczas tej drogi, więc to było bardzo dobre.
No tak. Radek, ty tu wspomniałeś o jakichś śmiesznych ym, historiach tutaj, które miały miejsce podczas twojego pobytu w liceum. Wspominałeś też o wycieczkach. Yy, przychodzi coś ci do głowy a propos tych śmiesznych historii? Ja wiem, że cię nie uprzedzałem, że takie pytanie, że trzeba szukać teraz w głowie, prawda? Ale przychodzi coś takiego fajnego, wesołego?
Myślę, że tak. My ogólnie byliśmy klasą, tak jak mówię, spokojną, ze smakiem, te żarty było wszystko, ale było wesoło.
O, no to ważne, no.
To, to jest, to jest ważne. Oczywiście wyjazdy na wycieczki, teatr, kino. Najważniejszy był autobus i o to, żeby zadbać, żeby też, tak jak mówię, naszych koleżanek było dużo, żeby każdy wesoły jechał. Mieliśmy kolegę Jarka, który był uzdolniony muzycznie, więc zawsze gdzieś też muzyka się pojawiała. W tym wszystkim było wesoło. Ale taka śmieszna historia, która mi przychodzi na myśl, to też pani Beata i pan Bartosz Kudła. Ja, tak jak mówię, uczestniczyłem w różnych wydarzeniach, wyjazdach i między innymi brałem zawsze udział w promocji naszej szkoły, gdzie jeździliśmy po różnych gimnazjach wtedy i promowaliśmy naszą szkołę.
Tak. Tak.
Ja opowiadałem, czym się zajmuję, kręciliśmy oczywiście filmy promocyjne, a na koniec zawsze była taka ankieta, w której zaznaczało się, gdzie chciałbym pójść.
Tak.
I ja miałem takie zadanie, rozdawałem te ankiety, później zbierałem. No i nieskromnie powiem, że często tam wracały numery telefonów do różnych koleżanek zamiast decyzji o przyszłej szkole. Także,
O koleżankach zaraz porozmawiamy. Dobra, kontynuuj, proszę cię bardzo.
także to była taka ciekawa, śmieszna historia, która pierwsza gdzieś przyszła mi na myśl.
<laughs> Radek, to teraz tak zapytam, nie musisz odpowiadać, ale korzystałeś z tych numerów telefonów? Dzwoniłeś?
Nie, nie, tu muszę przyznać, że nie i, i to też były inne czasy trochę.
Nie. O.
Nie było takich dostępności Messenger. Telefon komórkowy to też nie była taka codzienność jak teraz, że cały czas się korzysta, ale nie, nie weryfikowałem nawet tych numerów, czy były prawdziwe.
Aha. No ale Radek, no jeżeli się mylę, to popraw mnie, ale małżonkę swoją poznałeś w liceum.
Dokładnie, w klasie maturalnej e, poznaliśmy się z Ewą i już Jesteśmy ze sobą wiele lat.
Aha. No właśnie.
W dwa tysiące piętnastym roku wzięliśmy ślub. Ewa była w klasie geograficznej. Pani Bojda Kozłowska była wychowawczynią.
Tak.
I sp-, i już spotkaliśmy się jakoś w klasie maturalnej we wrześniu. Wszystko zaczęło się od tego, że Ewa e, udzielała mi korepetycji z języka niemieckiego, a więc z zajęć z moją panią wychowawczynią, z panią Beatą, więc pamiętam do dziś, to by chodziło o napisanie listu jakiegoś w języku niemieckim.
Coś podobnego. Jak to? Tak.
Ewa sobie zdecydowanie lepiej leci w tym języku, więc poprosiłem ją o pomoc. No i z tych korepetycji wyszła fajna znajomość, która trwa do dziś. I mamy teraz dwie śliczne córeczki, tutaj je pozdrowię, Kalinkę i Liliankę, bo Kalinka nie mogła się doczekać pozdrowień, kiedy tata wystąpi, bo wiedziała oczywiście o tym wydarzeniu.
No proszę. Mhm.
I tak, to, to myślę, że to jest e, ogólnie w, z mojego rocznika widzę bardzo dużo par, które powstały tutaj właśnie gdzieś e, w liceum i do dziś funkcjonuje. Nawet w, jedna para jest z naszej klasy. Także cieszę się, że te przyjaźnie, a młodzież musi pamiętać, że być może właśnie tutaj w liceum to nie jest przygoda jakaś, tylko to może być miłość na całe życie i tego wszystkim życzymy.
Zobacz, jaki to aspekt promocyjny się zrodził w tej chwili, prawda? Tutaj zawsze mówi się o poziomie nauczania i tak dalej, a tutaj teraz znowu brzmiało to bardzo dobrze. Ale Radek, pozwól, że pozostaniemy jeszcze w tym, to co powiedziałeś o poznaniu swojej małżonki.
Mhm.
Ty, ale powiedz, jak to jest, no bo ty poprosiłeś o to, żeby ci udzieliła korepetycji z języka niemieckiego, tak? Ale gdzieś musiałeś ją wcześniej namierzyć na korytarzu, że to akurat ona ma być.
Nie, wiadomo, że przerwy e, spędzało się tutaj ze znajomymi z różnych klas, obserwacja prowadzona i w trzecim roku <laughs> przeszedłem do ofensywy.
No, no właśnie. Tak, otóż to. Jeszcze ostatnie, naprawdę już daję ci spokój. A tę obserwację kiedy rozpocząłeś? W której klasie?
Myślę, że przez pierwsze dwa lata musiałem okrzepnąć jako uczeń i w trzeciej liceum.
Lata.
<laughs>
Trzecie liceum. Ojej. Dobra, kończymy ten temat. Stawiamy sobie kropeczkę. Radek, teraz robimy ranking twoich ulubionych przedmiotów. Od najfajniejszego.
Bałem się, jaki ranking poprosisz. <laughs>
Nie, nie, nie. Nie, powiedziałem stop, kończymy. Nie, nie rozwijamy. Teraz przedmioty, na spokojnie już. Najfajniejszy przedmiot to jedynka, dwójeczka i trójeczka. Trzy pierwsze takie.
Ze względu na to dziennikarstwo, numer jeden język polski. Ja zawsze byłem humanistą.
O.
Pani Kazimiera Ćwik była naszą polonistką.
Mhm.
Tu widziałem też rozmowy między innymi z Igorem Borkowskim. Tu wszystko mogę potwierdzić. Pani, pani Kazimiera potrafiła tak sprawić, że co się nie mówiło, to czuło się, że mówi się dobrze po prostu.
Mhm.
Nie negowała, pomagała, naprowadzała na, na tą dobrą myśl i myślę, że to mi pomogło.
Mhm. Mhm, mhm.
Ja takiego sposobu nauczania też chyba e, potrzebowałem i to było bardzo dobre.
Mhm. Mhm.
E, Myślę, że też mocne, solidne podstawy właśnie językowe tutaj zdoby, zdobyłem, tak.
Tu zdobyłeś. Mhm.
Myślę, że jako drugi przedmiot to historia. I tutaj e, pani Jolanta Birtę
Mhm.
Ja zdawałem historię rozszerzoną też na maturze.
Mhm.
Mieliśmy taką mocną grupę, powiedzmy, historyków, którzy byli sfokusowani na to, żeby zdawać ten przedmiot i pani Birtę potrafiła z nami pracować trochę szerzej, gdzieś uzupełniać naszą wiedzę, pomagać, skupić się na nas i dobrze przygotować do tej matury, więc myślę, że wszyscy ci, którzy byliśmy w tej grupie, bardzo dobrze zdaliśmy tą maturę.
O. Mhm. Mhm.
I, i to był taki przedmiot numer dwa. No i numer trzy to oczywiście wychowanie fizyczne, które było gdzieś tam i od dziecka ze mną, więc ten sport.
Mhm. A. Mhm.
Mieliśmy, tak jak mówię, niewielu kolegów w klasie, ale mieliśmy te zajęcia łączone i naprawdę dużo fajnej sportowej rywalizacji, ale zawsze w duchu fair play to wszystko się odbywało, więc bardzo te trzy przedmioty mógłbym wyróżnić.
Ty chodziłeś do liceum trzyletniego, prawda? Bo to jest po gimnazjum.
Tak, tak.
No to jeszcze szybciej ten czas zleciał. Radek, ty jako tu już konferencjer licealny prowadziłeś studniówkę też, tą część oficjalną?
Pewnie.
Aha.
I jeszcze na dodatek moja żona jest e, bardzo skromną osobą, ale jeszcze nie dość, że poprowadziłem ja, to jeszcze poprosiłem moją żonę, żeby poprowadziła razem ze mną, więc to był dla niej zupełny debiut, więc i poprowadziliśmy i poloneza, i poprowadziliśmy tą całą część oficjalną, a później dobrze bawiliśmy się na parkiecie, więc było super.
A, proszę, proszę. No tak.
To była studniówka już taka, powiedzmy, w nowoczesnym stylu, a więc to była w hali gimnazjum numer dwa, wtedy, teraz to jest szkoła podstawowa numer trzy.
Dwa, tak, tak. Tak, tak. Mhm.
Piękna oprawa, profesjonalny zespół, więc my przychodziliśmy tam jak na gotowe.
Mm.
Tylko tą część taką oczywiście oficjalną przygotowywaliśmy jako uczniowie. Gdzieś każda klasa też starała się coś wesołego przygotować, więc było ciekawie.
O.
No i moja żona, która stresowała się tym, wypadła świetnie, ale już później nie chciała występować dalej, więc <laughs> to był debiut w wielkim stylu, dokładnie.
Czyli debiut, debiut i koniec. Na tym poprzez... No i później matura, Radek. No co? Stresowałeś się na egzaminie maturalnym?
Nieskromnie powiem, że nie stresowałem się, bo ja byłem chyba dobrym uczniem. Myślę, że przez całą swoją przygodę nauczania nie miałem nawet żadnej czwórki <laughs> ani na semestr, ani na koniec, więc, więc dość pewnie wchodziłem w to.
Gratulacje. Brawo. O. Aha.
Naprawdę też podstawy, które zdobyliśmy, tak jak mówię, czy historia tutaj z panią Birtę, czy język polski, ja czułem, że mam tą wiedzę. Zdawałem chyba wszystkie przedmioty rozszerzone, więc bardzo pewnie szedłem jak po swoje na tą maturę, więc nie miałem ani stresu wchodząc, ani czekając na wyniki, a dodatkowego motywacyjnego kopa dało mi to, że mój rocznik nie zdawał matematyki.
Mhm. Okej.
A być może ta matematyka nie była dla mnie, najmocniejszy nie byłem.
A, tak.
Była oczywiście ta piątka, ale nie było to mój konik, więc jak wiedziałem już, że nie mam tej matematyki, nic mnie nie może zaskoczyć, dlatego bez problemu szedłem i na egzamin maturalny, czy później po wyniki.
Mhm. Mhm. Tak. Fajnie powiedziałeś, że czułeś się pewnie, bo, bo, bo co, przez te trzy lata ym, starałeś się po prostu zdobywać tę wiedzę, tak?
Dokładnie.
Starałeś się uczyć.
Dokładnie.
Dla siebie, nie dla ocen.
I trzeba powiedzieć, że ja bardzo dużo zapamiętywałem zajęć. Ja nie byłem typem ucznia, który w domu siedzi z książkami i czyta i uczy się.
O!
Ja dużo się uczyłem tutaj w środku, żeby popołudnia spędzać czy z kolegami, czy właśnie realizując się jako dziennikarz, sportowiec, więc te popołudnia raczej starałem się inaczej zapełniać, a całą wiedzę tutaj zdobywać w szkole.
Mhm. Mhm. No. Mhm.
I naprawdę mocne podstawy tutaj zdobyłem, nawet można powiedzieć nie podstawy, bo i ten poziom rozszerzony, który zdawałem, udało się fajnie zdać maturę i później dostać na Uniwersytet Wrocławski.
Mhm.
Wtedy tworzył się dopiero kierunek dziennikarstwa.
Dziennikarstwa. Mhm.
Wtedy było podań więcej chyba, z tego co pamiętam, niż na medycynę, niż na prawo, na dziennikarstwo, więc to było, tu miałem zagwozdkę, czy uda się dostać, bo naprawdę to był moda wtedy na to dziennikarstwo.
Mhm. No i udało się.
Udało się i było super.
Mhm.
Też tutaj dodam właśnie o naszym lokalnym dziennikarstwie. Mieliśmy zajęcia z mediów lokalnych i tam był profesor Borkowski.
Mhm. Tak.
I on jest oczywiście, tak jak wiemy, też absolwentem liceum, jest związany z gminą Strzelin. Ja o tym oczywiście nie wiedziałem, ale co zajęcia gdzieś zahaczał do mnie o te tematy. Widział mój artykuł, co tam w Słowie Regionu Strzelińskiego.
O.
Ja sobie zacząłem myśleć, te Słowo Regionu musi być naprawdę mocne.
Skąd to? Mhm.
Albo myślę, to jest profesor, chyba wszystkie gazety lokalne z całej Polski <laughs> zna.
Czyta.
Dopiero po czasie dowiedziałem się, że jest związany z naszą ziemią, jest też absolwentem.
No tak.
Także cieszę się, świat jest bardzo mały, bo dodam tylko to, że pracę licencjacką i magisterską broniłem u profesora Andrzeja Zawady, który później został moim sąsiadem i teraz jest moim najbliższym sąsiadem, więc świat jest naprawdę mały, nie wiemy kiedy, na kogo spotkamy.
To prawda. Mhm. O!
No i można powiedzieć, że dziennikarsko jesteśmy mocni.
Radek, i na koniec naszej przesympatycznej rozmowy, bardzo fajnie wspominasz, bardzo tak żywiołowo, bardzo fajnie. Moglibyśmy tu jeszcze rozmawiać pewnie z godzinę albo i więcej. A na koniec Cię zapytam o takie Twoje zawodowe marzenia. Obecnie jesteś dziennikarzem, też zajmujesz się właśnie konferencjerką, jesteś speakerem też. A masz jakieś takie marzenia odnośnie jakiejś imprezy albo wydarzenia sportowego, światowego, które chciałbyś poprowadzić? Gdyby była taka możliwość.
Pewnie. Muszę dodać tylko, że dziennikarstwo jest moją jedną z odnóg, bo od jedenastu lat też pracuję w, w światowej firmie hodowlanej, firmie K W S, która jedną ze spółek ma tutaj w Kondratowicach.
Mhm.
Ja tam zajmuję się obsługą klienta i logistyką, więc fajne międzynarodowe środowisko, duże wyzwania zawodowe związane właśnie z grupą K W S.
Mhm. Okej.
A jeśli chodzi o te dziennikarskie, ja mam taki cel. Mija w tym roku dwudziestolecie mojej pracy dziennikarskiej Chcę jeszcze pracować trzydzieści lat i w wieku pięćdziesięciu lat odebrać klucze do miasta jako dziennikarz sportowy, który pięćdziesiąt lat relacjonował dla Was wydarzenia sportowe <laughs> w gminie Strzelin.
O.
Nie mam, Darku, takich marzeń, żeby poprowadzić Mistrzostwa Świata.
Rozumiem.
Ten mały świat tutaj, lokalny, jest dla mnie fajny.
Mhm.
Tutaj znam wszystkich ludzi, pojawiam się na wydarzeniu, jest wesoło, znam osoby, to mi wystarcza.
A jesteś rozpoznawalny, bo tak ludzie tutaj lubią, jak prowadzić imprezy, to ja to wiem.
Myślę, że to jest doświadczenie, które już od tylu lat zbudowaliśmy, więc tych kontaktów jest dużo, ale powiem Ci na przykład, jak wracamy do liceum, miałem te szesnaście siedemnaście lat, komentowałem mecze czy występowałem w telewizji, zdarzało się, o rozpoznawalności rozmawiamy, zdarzało się, że na przykład w kościele podchodził do mnie pan i pytał: Panie Radku, jaki był wynik tego meczu ostatnio?
Mhm. No tak. Mhm.
<laughs> Już byłem kojarzony ze sportem w tamtych czasach, więc to było takie rozpoznawalne.
Proszę. No tak.
Teraz dostępność do informacji, do mediów jest tak wielka, że mecz się kończy piętnaście minut później, w aplikacji mamy pełen wynik, skład, kiedy była żółta kartka, bramka.
Tak. Tak, to prawda.
A ja pamiętam, jak ja zaczynałem pisać do gazety, to zdarzało się, że jak po jakimś meczu piłkarskim, żeby zdobyć dane, piłkarze wygrali, mieli grilla, nikt nie odbierał telefonu, to musiałem dzwonić do sołtysa na przykład i pytać, dzisiaj był u was mecz, kto strzelił bramkę, bo ja muszę zamknąć wydanie.
Tak.
A teraz mamy taką dostępność, też wystarczy, że napiszę nazwisko zawodnika na Messengerze i całą kadrę praktycznie zawodników mam dostępną do kontaktu, więc, więc jest dużo łatwiej teraz, myślę, zdobyć informację, ale ciężej jest, myślę, teraz ją przekazać, bo trzeba znaleźć coś takiego dokładnie, żeby zaciekawić kogoś, bo wynik, bramkę to każdy już teraz znajdzie w pięć minut, ale znaleźć coś ciekawego, teraz myślę, że znalazłem ciekawe informacje odnośnie starych sportowców, którzy urodzili się w Strzelinie.
Oj, tak. No pewnie. Ciężko się przebić teraz, nie z tą informacją, no właśnie. Mhm. No tak.
Myślę, że to nie, nie przebijało się jeszcze e, szerokim echem.
O.
Znalazłem piłkarza, który urodził się w Strzelinie, występował w reprezentacji e, Polski. Tylko on tu się nie wychowywał, on po prostu tutaj się urodził, ale myślę, że to nie było szeroko komunikowane.
Urodził i tam. Mhm.
Tak samo jest znany żużlowiec, który tu się urodził, ale już jako roczne dziecko przeniósł się do Częstochowy i tam kontynuował przygodę.
Mhm.
Więc są takie smaczki, które staram się teraz e, wyszukać, żeby przedstawić, zaciekawić.
Proszę.
I wracając do Twojego pytania, to raczej chciałbym kontynuować tutaj wydarzenia. Chyba że Strzelin zorganizuje jakieś Mistrzostwa Świata, to chciałbym tam być.
To tak. No to Radek, na koniec życzę Ci tego, żebyś te klucze odebrał.
Tam muszę być. <laughs>
Tam, tak. <laughs> Oczywiście widzimy się na uroczystości z okazji osiemdziesięciolecia liceum, to już niebawem. To jeszcze sobie porozmawiamy, wrócimy co do pewnych tematów. Nie zakończyliśmy jeszcze tych tematów. Moim i Państwa gościem był Radosław Kwiatkowski, Obecnie dziennikarz i przede wszystkim absolwent naszego liceum. Radek, dziękuję Ci pięknie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za rozmowę i pozdrawiam wszystkich uczniów, absolwentów, byłych kolegów, z którymi tutaj na korytarzu w ławkach dzieliliśmy czas. Także pozdrowienia i do zobaczenia na osiemdziesięcioleciu Strzelińskiego Liceum.